Cześć! Zastanawiałaś się, jakby to było, gdybyś wstawała rano i sobie mówiła, kurczę, już nie mogę doczekać pracy. Albo była na wakacjach i myślała sobie, kurczę, ale fajnie, bo jak z niej wrócę, to będę robiła takie fajne rzeczy w pracy. Zastanawiałaś się, jak to jest mieć takie faktycznie poczucie sensu, że to, co robisz, ma sens. Nie, że siedzisz sobie w biurze i sobie tak zastanawiasz, no po, po, po co ja to w ogóle robię? Jaki jest sens za tym? Wiesz, pracujesz tylko chyba dla wypłaty? Czy pracujesz faktycznie, bo to jest sensem? Dzisiaj będziemy zajmować się tym bardzo ważnym tematem i to nie będzie łatwa lekcja do odrobienia, ale bardzo ważna, taka konieczna do tego, żebyś Ty była takim Elonem Muskiem w Twojej dziedzinie, żebyś była Rowling, pisarką Harry'ego Pottera w Twojej dziedzinie, żebyś była zarąbiście dobra. I zostań ze mną do końca, bo na samym końcu będzie praca domowa. Weź sobie coś do pisania najlepiej, zatrzymuj pauzę tam, gdzie będą pytania, na które chcesz sobie odpowiedzieć i daj mi suba, daj mi lajka, podziel się tym ze znajomymi, jeżeli uważasz, że to przydatne. I zabieramy się do roboty. I będziemy sobie dzisiaj odpowiadać na pytania. Na początku będą to pytania oczywiste. I chciałabym się Ciebie zapytać, co robisz w życiu? No to jest prosto odpowiedzieć, prawda? Idziemy sobie gdzieś tam na jakieś spotkanie, na jakąś imprezę, czy gdzieś po prostu spotykamy nową osobę i często pada to pytanie, a czym Ty się zajmujesz? I na to pytanie potrafimy no, praktycznie wszyscy odpowiedzieć, tak? No, jestem coachem. Ktoś powie, jestem dentystą, ktoś powie, jestem, nie wiem, producentem mebli. Fajnie. Na to pytanie potrafimy sobie odpowiedzieć, okej. I czasami masz tak, że zastanawiasz się, kurczę, niektórzy na to pytanie odpowiadają i tak się tym jarają i, i tak opowiadają o tym tak głęboko, a ja po prostu, no, czasami mi nawet głupio powiedzieć, co ja robię. Albo po prostu uważam, że to nie jest wcale ciekawe, więc ktoś się mnie pyta, co robisz i powiesz, no, jestem księgową. Tak? Masz tak czasami? I to zostań ze mną dalej. Bo kolejne pytanie, um, które jest troszkę głębsze, to jak ty to robisz? No i tutaj na przykład, jak ktoś by mi się zapytał, powiem, jestem coachem, co robię i jak to robisz? No to powiem, pomagam ludziom znaleźć odpowiednią ścieżkę kariery i jestem też ich mentorem finansów, pomagam im ogarnąć sprawy finansowe, ogarnąć źródła e, pas- dochodu pasywnego. Tak bym powiedziała, jak ja to robię. Czy byś kupiła ode mnie coaching na tym etapie? Podejrzewam, że nie. No bo co, no, no takie wiesz, bla, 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 <laughs> jak to każdy inny coach ze wszystkich stu. Kupiłabyś od kogoś meble, jakby powiedział, że no my robimy spersonalizowane meble do potrzeb klientów. Może jeżeli akurat byś takich mebli szukała, takich spersonalizowanych, wymyślonych jakichś w swojej głowie, no to może byś je i kupiła.
Ale czy na pewno? No nie sądzę. I dochodzimy do pytania, które jest najważniejsze. Do pytania, które jest tym, co wyróżnia Rowling od innych pisarek, tym, co wyróżnia mnie od innych coachy, tym, co wyróżnia Elona Muska i jego Teslę od innych samochodów elektronicznych. I to jest pytanie, dlaczego? Dlaczego ty robisz to, co robisz? Dlaczego jesteś księgową? Dlaczego jesteś dentystą? Dlaczego produkujesz meble? I tutaj na przykład ktoś, kto produkuje te meble, może powiedzieć, dom jest miejscem, gdzie obserwuję, jak dorastają moje dzieci. Dom to moja ostoja spokoju, to moje miejsce na ziemi. Dlatego chcę tworzyć spersonalizowane meble, abyś to ty decydowała, jak wygląda twoja przestrzeń. Abyś ty mogła sama zagospodarować to, jak wygląda twoje miejsce na ziemi. Dlatego produkuję spersonalizowane meble. Kupiłabyś teraz te meble? Kurde, mi aż ciary przechodzą na, takie, na taki pomysł o meblach. Sama bym takie meble chciała. Okej, to teraz mój przykład. Wierzę, że wolność to jedna z najważniejszych wartości w życiu człowieka. Wierzę, że najważniejsze to żyć na własnych zasadach. To żyć wol-, jako wolny człowiek. I uważam, że żyć na własnych zasadach możemy tylko wtedy, kiedy realizujemy to, co jest naszym potencjałem. Bo nie sztuką jest żyć tak, jak oczekuje od nas tego społeczeństwo, nie sztuką jest tego, jak żyć, jak myślą sąsiedzi czy nasi rodzice, ale sztuką jest żyć tak, jak tobie w serduszku gra. Sztuką jest, żebyś podejmować odważne decyzje, które nie są czasami łatwe, ale po to, żeby zaprojektować dokładnie takie życie, jakiego ty pragniesz. Dlatego chciałabym pomóc ci realizować się w takiej karierze, która faktycznie da ci poczucie satysfakcji, poczucie sensu. Chciałabym, żebyś była też wolna finansowo, żeby twoja praca przynosiła ci super pieniążki, dawała wolność finansową i też wolność tego, że nie będziesz już czekała na koniec, na piątą, żeby pójść do domu, bo cię już męczy ta praca. Dlatego jestem coachem. Coachem kariery i mentorem finansów. Kupiłabyś teraz ode mnie coaching? No chyba prędzej, niż jakbym powiedziała, że jestem coachem, prawda? Rozumiesz, o co chodzi. Wolność jest moim why. Wolność i to, że wierzę, że każdy człowiek powinien dążyć do wolności, a nie się tylko dostosowywać do tego, jak wszyscy inni myślą, że powinno być, bo to nie jest dla mnie wolność. Dla mnie to też nie jest wolność, kiedy widzę, że ludzie sprzedają swoje czas i siedzą w tym biurze, robią te dupo godzinę, że tak brzydko powiem, no bo muszą za to im płacą, to muszą odsiedzieć, tak?
To jest dla mnie ograniczenie wolności. Dla mnie ograniczenie wolności jest to, kiedy ogranicza się człowiek do swoich um, takich zachcianek, takiego, wiesz, no wolnością jest to, że możesz zjeść sobie paczkę chipsów, bo jesteś dorosła i sobie możesz na nie pozwolić. Ale to nie doprowadzi cię do idealnej sylwetki, taką jakbyś chciała mieć. Więc dla mnie prawdziwą wolnością jest faktycznie projektowanie życia takiego, jakiego byś chciała. To jest moje why. I teraz jak ty możesz znaleźć swoje why? Jak ty możesz mówić później o twoim zawodzie, spotykając kogoś na imprezie, spotykając kogoś nowego, spotykając koleżankę na zjeździe absolwentów, chciałabyś jej tak opowiadać z taką wielką pasją o tym, co ty robisz? Z takim jaraniem się, chciałabyś tak wstawać po prostu z samego rana i sobie myśleć, Boże, ale ja lubię moją pracę, Boże, ale to fajne, co ja robię. Ja wiem, po co ja żyję, ja wiem, co jest sensem mojego życia. No to będziemy musieli sobie tutaj odpowiedzieć znowu na kilka ważnych pytań, bo no bo jak to twoje why znaleźć? To nie jest takie proste, tak? I tutaj będę Cię znowu odsyłała do filmiku o wartościach, który jest tam u góry, bo te wartości są podstawą wszystkiego tego, co my tak naprawdę w życiu robimy. Dlatego warto je ustalić. Tak jak wolność jest moją wartością, to zastanów się, co jest Twoją wartością. Kolejnym pytaniem, które bardzo Ci ułatwi poszukiwanie tego Twojego why, tego Twojego dlaczego, to odpowiedz sobie na pytanie, i tutaj przeklnę, nie wiem, czy to dozwolone na YouTubie, ale przeklnę. Co Cię najbardziej wkurwia? Bo <laughs> dla jednej osoby to będzie to, że ludzie za dużo rzeczy kupują i w ogóle wszyscy powinni być minimalistami i dlaczego ludzie kupują ciągle nowe rzeczy. Dla mnie, co mnie najbardziej wkurwia, jest to, że kiedy widzę, że ludzie się po prostu totalnie poddają, jak takie owce w takim stadzie idą i no nie myślą i właśnie nie, nie, nie mają tej swojej wolności, nie korzystają z swojego potencjału, po prostu robią to, co każdy inny robi. Co moje, jedno z moich um, coachi e, wkurwia <laughs> jest to, że nie wszyscy mają równe szanse, że niektórzy wychodzą z toksycznych rodzin i, i, i to, że, że, że no przez to nie będą, e, nie mają takiego samego startu, tak? Że nie uczą się takich zdrowych zachowań w domu. I jak sobie odpowiesz na to pytanie, co cię najbardziej, <clears throat> no to może to też ci ułatwi szukanie twojego why. Ale proszę cię, naprawdę, postaraj się usiąść i zastanowić się nad tym, co cię najbardziej denerwuje, jakie są twoje wartości i co jest twoim why. Bo ja wierzę, że każdy z nas, przychodząc na ten świat, miał jakąś taką, nie wiem, misję. I ktoś mądry, kurczę, zapomniałam sprawdzić, kto to, um, powiedział kiedyś, że pierwszy najważniejszy dzień w twoim życiu to dzień, w którym się urodziłeś. A drugi najważniejszy dzień w twoim życiu to kiedy już wiesz dlaczego.
Tylko żeby znaleźć taką pracę marzeń, to to pytanie jest naprawdę bardzo ważne do odpowiedzenia. Jeżeli będziesz mieć z tym problemy, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie sama, to zapraszam Cię oczywiście na coaching, na współpracę. Bardzo chętnie Ci z tym pomogę. Życzę Ci powodzenia. Trzymam mocno kciuki. I życzyłabym każdemu, kto ogląda to wideo, żeby faktycznie wstawać sobie rano i sobie myśleć, cholercia, ale fajnie idę do pracy. To jest naprawdę super uczucie. I daje Ci niesamowitą motywację, jest Twoim zapalaczem, Twoją baterią do działania, twoją, po prostu daje Ci sens i dzięki temu masz dużo więcej energii i chce Ci się po prostu. Mam nadzieję, że Ci się to uda znaleźć i daj znać, jakbyś miała problemy, bo Ci bardzo chętnie pomogę. Trzymaj się cieplutko, pozdrawiam Cię dzisiaj znowu z Argentyny i do usłyszenia wkrótce.